Akcja!
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Zapraszam na jutrzejsze warsztaty. Odbywają się tutaj, na Pradze Południe, Szklanych Domów dziewięć A. Wyzwalamy energię, robimy mnóstwo fajnych rzeczy z bębnami. Opowiemy, jak to robić, skąd się to wzięło i dlaczego. Zapraszamy i dużych, i małych, seniorów, i małe dzieci, i duże dzieci, i rodziców, i mamę, i tatę, i kolegę, i koleżankę. Przyjdźcie nawet z psem, pokażę, jak to zrobić najlepiej, jak potrafię. Hej!
Kiedy? Kiedy? Kiedy?
A to wszystko jutro, czyli siedemnastego lipca o godzinie osiemnastej. Będzie siedemnaście takich bębnów, plus ten jeszcze jeden dla mnie. Hej!
Zapraszamy serdecznie!
Zapraszamy serdecznie.
Wielkie bębnienie na Pradze Południe! Wszyscy razem! Cieszymy się życiem! Jesteśmy!
Między